W całym kraju nie milkną głosy o aferze podsłuchowej, w której zamieszani są główni politycy ścieku rządowej partii Tuska. W pierwszej taśmie, jaką opublikował Wprost, mogliśmy się dowiedzieć, jak to Sienkiewicz z prezesem N B P załatwiają ustawę pod stołem i chcą dodrukować puste pieniądze. I przy tym ośmieszają naród polski w słowach. Teoretycznie państwo polskie nie istnieje. Ruch Narodowy i inne organizacje, między innymi Solidarni dwa tysiące dziesięć, w całym kraju organizują manifestacje przeciwko skorumpowanemu rządowi mafijnych układów. dwudziestego szóstego czerwca dwa tysiące czternastego roku odbyła się już kolejna manifestacja w Katowicach na Stawowej. Zgromadziła ona dwieście osób. Manifestujący żądają podania się do dymisji rządu, wykrzykując znane słowa z taśm. Na przykład Tusk dupa i kamieni kupa, ale też przypomnieli, że narodu całego nie da się zamknąć. Było to pokazane na banerze.
Dymisja! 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 Jeszcze, jeszcze tak y, idąc po Sienkiewiczowsku bym powiedział. Tusk! Dupa! Kamieni kupa! Tusk! Dupa! Kamieni kupa! Tusk! Dupa! Kamieni kupa! Tusk! Dupa! Kamieni kupa! Moi drodzy, mi, minister Sienkiewicz powiedział rzecz bardzo ważną. On w sumie doskonale wie, co mówi, bo w końcu panuje nad resortem, który powinien to wiedzieć. Ten rząd, Polska, funkcjonuje tylko teoretycznie i ma rację. Ale nie dlatego, że nie funkcjonują różne instytucje, ale tylko dlatego i przede wszystkim dlatego, że to, do czego jest powołany rząd, tego właśnie nie wykonuje. Do, powołany jest do tego, żeby troszczyć się o dobro swoich obywateli. A tak naprawdę zrobiono z nas siłę roboczą. Zrobiono z nas ludzi, którzy mają ten rząd utrzymywać. Po to im jesteśmy potrzebni. Temu mamy służyć. To nie, niepotrzebny jest tu kapitał. My mamy być tą właśnie siłą roboczą. Ja przypomnę, w szesnastym wieku chłopi pańszczyźniani pracowali sto, ile, sto dwanaście dni na pana? My pracujemy ponad sto sześćdziesiąt cztery dni na to państwo. Wtedy nazywało się to wyzyskiem pańszczyźnianym. A czym się to nazywa dzisiaj?
dwunastu dni. Tusk, dupa, kamieni kupa!
Tusk, dupa, kamieni kupa! Tusk, dupa, kamieni kupa! Tusk,
Nawet można by się z tego być może utrzymać.
Yy, taśmy, które zostały ujawnione, to tak jak kurtyna, która upadła. Kurtyna, która pokazała kulisy funkcjonowania polskiej polityki. Za nią mamy grupę trzymającą władzę. To kolejna z ekip, która w ten sposób się zachowuje. Ludzie, którzy nie tak jak wy mają kręgosłup moralno-ideologiczny, które mają jakieś idee, którzy mają jakiś program. Ci ludzie mają tylko jedno: chęć bycia przy żłobie, chęć bycia przy żłobie i chęć czerpania z tego y, realnych, realnych korzyści. Mało tego, ludzie ci nie mają żadnych kwalifikacji do tego, żeby rządzić. Skutek ich rządów widać tutaj wszędzie naokoło. Przede wszystkim, co mamy, proszę Państwa, po rządach Platformy Obywatelskiej? Mamy prawie biliard, prawie bilion złotych zadłużenia publicznego. To jest gigantyczna kwota, którą będą spłacać przez wiele lat późniejsze yy, pokolenia. Mamy wątpliwy rozwój gospodarczy. Mamy kompletnie położony system emerytalny. Ja wiem, że wy jesteście młodzi, wy o emeryturze na razie nie myślicie, ale za dziesięć piętnaście lat zaczniecie się tym, tymi rzeczami przejmować. Mamy kompletnie rozłożoną demografię w Polsce. Polki nie chcą rodzić, rodzą, owszem, chętnie, ale za, yy, w Anglii, gdyż tam jest po prostu znacznie lepiej się żyje. W Polsce ludzie nie chcą rodzić. Popatrzcie, do jakiego paradoksu dochodzi. Otóż w dwa tysiące setnym roku ma nas, Polaków, być zaledwie osiemnaście milionów. Dzięki polityce rządów Tuska i rządów poprzednich my się samowynarodowiamy. Po prostu cała ta ofiara ludzi, którzy ginęli w powstaniach, ludzi, którzy oddawali krew i życie za Polskę, idzie na marne, bo my przez taką politykę po prostu samo się wynarodowiamy. Proszę Państwa, y, oczywiście nie ulega wątpliwości, że tą bandę od koryta trzeba odciągnąć, trzeba ich po prostu pogonić. To nie ulega żadnej wątpliwości. Lecz ja chciałem zwrócić na jeszcze jeden bardzo ważny problem. Otóż sama zmiana może niewiele pomóc.
Na dzisiejszej manifestacji tajne służby nie spisywały manifestujących, jak to miało miejsce tydzień temu. Organizatorzy z Ruchu Narodowego zapraszają wszystkich do wyjścia na ulicę i usunięcia rządu, ale też zapraszają na największą manifestację, która odbędzie się w Warszawie dwudziestego ósmego czerwca dwa tysiące czternastego roku o godzinie dwunastej. To jest w sobotę.